Krzyż, znak cierpienia, znak hańby, ale także znak największej miłości. Bo Jezus nie uciekł przed krzyżem. On go przyjął właśnie dla nas, dla mnie, dla Ciebie. Zaczęliśmy więcej ze sobą rozmawiać, trzymać się razem. Dziś możemy powiedzieć, że ten krzyż był dla nas błogosławieństwem. Szczęść Boże, kochani. Dziś spotykamy się w ostatnim odcinku tego rekolekcyjnego tygodnia. Dziękujemy Wam z całego serca, że byliście z nami przez te wszystkie dni w tematach trudnych, prawdziwych, takich, które dotykają naszego codziennego życia. Przeszliśmy wspólnie przez tematy cierpienia, upadków, zaufania Bogu, nadziei, a dzisiaj chcemy spojrzeć na to wszystko przez pryzmat krzyża jako drogi do zbawienia. Słowo Boże, które dziś nas prowadzi, pochodzi z Ewangelii według świętego Jana. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągany wszystkich do siebie. To są słowa Jezusa mówiącego o krzyżu, o momencie, który dla świata wyglądał jak porażka, a dla nas jest zwycięstwem. Krzyż, znak cierpienia, znak hańby, ale także znak największej miłości. Bo Jezus nie uciekł przed krzyżem. On go przyjął właśnie dla nas, dla mnie, dla Ciebie. I kiedy my w naszych rodzinach przeżywamy trudności, ciężar, kryzysy, On też mogą, mogą stać się taką naszą drogą krzyżową. Przyjmijmy je razem z Jezusem, bo ta droga może nas prowadzić do zbawienia, do wzrostu duchowego, do głębszej miłości. My też jako rodzina dobrze wiemy, co to znaczy nosić swój krzyż. Były w naszym życiu momenty, kiedy były naprawdę, było naprawdę bardzo ciężko finansowo. Gdy zakupy było trzeba robić na kartce, a rachunki czekały. Był czas, że musieliśmy odmówić dzieciom wielu rzeczy, bo po prostu nie było jak. Pamiętam, jak wieczorami niekiedy nie mogliśmy zasnąć, bo w głowie było tylko pytanie, jak to ogarnąć? Czy damy radę? A wiecie co? No właśnie wtedy nauczyliśmy się najwięcej. Właśnie to był ten moment. Nauczyliśmy się modlitwy z serca. Nauczyliśmy się prosić, ale też przyjmować pomoc z pokorą, co było trudne. Zobaczyliśmy, że nie jesteśmy sami, że Pan Bóg posyła dobrych ludzi w odpowiednim momencie.
Dla mnie to było bardzo trudne, bo nie potrafiłam prosić. A co najważniejsze, nasze małżeństwo też wtedy stało się mocniejsze. Zaczęliśmy więcej ze sobą rozmawiać, trzymać się razem. Dziś możemy powiedzieć, że ten krzyż był dla nas błogosławieństwem. Może i ty teraz jesteś w takim momencie. Może nosisz swój krzyż. Może to są problemy finansowe. Może choroba kogoś bliskiego. Zmęczenie w małżeństwie. Poczucie osamotnienia albo brak zrozumienia ze strony dzieci. To wszystko są prawdziwe krzyże. Ta nasza codzienność może, codzienność może być krzyżem. Ale pamiętaj, nie nosisz ich sam. Jezus idzie obok. Czasem posyła też twoją żonę, męża, dziecko, przyjaciela, sąsiada albo nawet kapłana. Tylko nie zamykaj się. Nie myśl, że wszystko musisz dźwigać sam. Krzyż nie jest końcem. Krzyż prowadzi do zmartwychwstania. Ten tydzień rekolekcji był trudny, ale i piękny. Zatrzymaliśmy się nad tematem cierpienia, upadków, zaufania, nadziei i miłości. Dzisiaj widzimy, że to wszystko spotyka się pod krzyżem, że krzyż nie jest znakiem klęski, ale największego zwycięstwa. Jeśli my jako rodzina przyjmujemy nasze codzienne krzyże z Jezusem, to one nie niszczą nas. One nas oczyszczają i prowadzą do świętości. Dziś zachęcamy Was do modlitwy dziękczynnej i prośby o siłę. Usiądźcie razem jako rodzina, może wieczorem przy zapalonej świecy. Podziękujcie Bogu za cały ten tydzień i pomódlcie się wspólnie o siłę do przyjmowania trudności z wiarą i nadzieją. Możecie użyć własnych słów albo po prostu pomodlić się: Panie Jezu, daj nam siłę, abyśmy potrafili nieść krzyż razem z Tobą. Dziękujemy Wam z całego serca za ten wspólny tydzień, za każdą wiadomość, każde serce, każde amen. Dziękujemy, że jesteście, że budujecie z nami wspólnotę rodzin, które chcą iść za Jezusem. Nawet, a może właśnie wtedy, gdy jest trudno. Niech Was Pan Bóg błogosławi. I pamiętajcie, po krzyżu zawsze przychodzi zmartwychwstanie. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.